Cześć, witam Was na pierwszej recenzji nowej serii wyrzutni Buzz Bee Air Warriors Ultra-Tek. Seria Ultra-Tek w porównaniu do poprzednich wyrzutni od Buzz Bee'ego charakteryzuje się dużo lepszą jakością wykonania. Co więcej, mamy tu także zwiększony zasięg, który jest podobny jak w serii Elite w Nerfie i wynosi ponad 20 metrów. Model, który dzisiaj przedstawię, to Buzz Bee Auto Tek, czyli jak sama nazwa wskazuje, jest to wyrzutnia w pełni automatyczna jak Rapidstrike w Nerfie. Z tą różnicą, że Rapidstrike zasilany jest na baterię typu C, a Auto Tek zasilany jest na zwykłe paluszki, co sprawia, że jest to wyrzutnia dużo tańsza w utrzymaniu. Cała wyrzutnia jest solidna i sztywna, nie ma tu co prawda żadnej szyny taktycznej, ale za to jest stabilna kolba. Co ważne, strzałki Buzz Bee pasują do wyrzutni Nerf, a strzałki Nerf pasują do wyrzutni Buzz Bee. Jeżeli przyjrzymy im się z bliska, możemy zobaczyć, że strzałka Nerf jest minimalnie dłuższa od strzałki Buzz Bee. Co więcej, dziurka w strzałce Buzz Bee jest na środku, a w strzałkach Nerf jest ona z boku. Różnią się także główką, która w strzałce Buzz Bee jest cięższa oraz lekko twardsza niż w strzałce Nerf. Przez co strzałka Buzz Bee jest bardziej stabilna w locie od strzałki Nerf. Oto 20-strzałkowy magazynek Buzz Bee z Autoteka. Tutaj obok mam 18-strzałkowy magazynek od Nerfa z Rapid Strike'a. Poza długością i kolorem właściwie niczym się nie różnią. Magazynki z Buzz Bee pasują do wyrzutni Nerf, a magazynki typu Clip System od Nerf pasują do wyrzutni Buzz Bee z serii Ultra-Tek. Przejdźmy teraz do strzelania. Żeby uzbroić wyrzutnię, należy wcisnąć spust do połowy, a żeby wystrzelić, docisnąć go do końca. Jeżeli przytrzymacie spust na końcu, wystrzelicie całą serię. Jeżeli odpuścicie, wyłączycie wyrzutnię i oddacie pojedynczy strzał. Zobaczcie. Uzbrajam wyrzutnię. To był pojedynczy strzał, teraz pokażę Wam strzelanie serią. Dodatkowo włożyłem kilka strzałek Nerf poza Buzz Bee do magazynku. Elite i z Modrusa. Jedziemy. Najpierw należy uzbroić wyrzutnię, a potem do końca przytrzymać spust. Według mnie Auto Tek strzela minimalnie wolniej od Rapid Strike'a, ale na pewno nie krócej.
Co jeszcze mogę powiedzieć o Autoteku? Właściwie niewiele więcej. Jest to bardzo dobra wyrzutnia, lżejsza i poręczniejsza od Rapid Strike'a, zasilana na mniejsze baterie. No a największą zaletą jest to, że możemy tutaj włożyć każdy magazynek z Nerfa, czyli 12, 6, 18 magazynek bębenkowy, albo możecie używać 20-strzałkowego magazynku Buzz Bee. Dodając do tego ciągły ogień i pełny automat, uważam, że jest to bardzo fajna propozycja. Podsumowując Autoteka i całą nową linię Buzz Bee, jestem pozytywnie zaskoczony. Dzięki dobrej jakości wykonania, zwiększonemu zasięgowi i pełnej kompatybilności z Nerfem są to pozycje, które naprawdę fajnie się recenzuje i mogę Wam szczerze polecić. Już nie mogę się doczekać, aż zrecenzujemy kolejną wyrzutnię, którą będzie snajperka. Z mojej strony to wszystko, dzięki za oglądanie, dajcie znać, co sądzicie o nowej serii Buzz Bee, o Autoteku. Oczywiście jeżeli chcielibyście mieć go u siebie w domu, to jest on dostępny w najlepszym sklepie z wyrzutniami w Polsce, czyli na poszukiwaczefrajdy.pl. Link daję Wam w opisie filmiku. Pozdro i do zobaczenia.